Już, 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 już. On chyba był tutaj. O.
Gdzie ty
I patrz w
I on jest
poleciałeś?
okienko.
teraz, patrz, tam, tam, tam jest, tam.
W lewo. Tutaj, w lewo patrz, poza mapę.
O! Ale koks!
No, no.
No dobra, to jest Cox on Fest.
Dokładnie.
Siema, z tej strony Hogaty, a to jest odcinek z C S G O Hide and Seek wraz z ekipą. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, chcecie więcej odcinków tego typu, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie subka, wpadnijcie na Instagrama, fanpage'a, oczywiście na G dwa z linku to podanego w opisie pod filmem. Dzięki. Tak skrytki zrobione, że je się znajduje oczywiście, jak już się mapkę przejdzie. No to...
Uuu. Dobra, ale ja coś znalazłem już od razu.
Tu nie ma żadnej bity, kurde, od pola chcę. trzydzieści sekund do otwarcia. Na pewno musi być coś w basenie. No nie ma opcji, że nie ma w basenie niczego.
<laughs>
No nie ma opcji. Halo, basen. O, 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 jest coś w basenie, dokładnie.
Ja myślę, że znalazłem...
Co znalazłeś?
W jakach jestem ogólnie teraz? Bo znalazłem jakieś zejście w garażu.
Nie no, to jest obvious bardzo.
Ja mam dwa wejścia do basenu jakby.
Ale nie, jakieś miejsce w garażu znalazłem i... i...
O, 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 a w basenie jest jeszcze ukryta ścianka jakby w tym, tym jednym, także <laughs> git.
<laughs> To nieźle.
Dobra.
Nie wiem, czy ja się tu nie utopię przypadkiem.
Gdzie?
No bo ja jestem w wodzie też. Jakby w ściekach i tutaj jest, no, no nie powiem, że nie, ale głęboko całkiem.
Okej.
Ja się schowałem w wentylacji.
No nie, coś chyba ktoś po mnie idzie.
Okej, coś też mnie słyszało chyba. No i płynie tu, płynie, jest już tu w basenie, no nie!
No nie, najgorzej.
Już tu, już tu jest. Ale czekajcie, liczę na to, że nie wejdą dalej, jakby ja jestem za ścianką. Mam nadzieję, że nie pojawię im się na radarze po prostu.
<laughs> On mnie nie widzi. <laughs> On jest...
Tutaj też tak teoretycznie łatwo się nie wchodzi do tego basenu.
No jeden jest u mnie w ściekach i mnie nie widzi jeszcze, jestem za kratką dosłownie.
Nie no, basen, powiem wam panowie tak, basen to jest podstawa do sprawdzania zawsze.
Dobrze.
O kurde.
Eee...
Ty.
Patrz, ja widzę przez ściany.
Ale wiecie co?
Co jest?
Chłop był w basenie, nie udało mu się wejść do środka i chyba poszedł.
No.
<laughs>
Aha. O... Ja jakiegoś buga znalazłem i widzę praktycznie, gdzie oni są, jak nożem walą.
A, ale tam, w sensie ty jesteś za jakąś, nie wiem, niewidzialną ścianą schowany?
To jest bardzo łatwe. Nie, nie, nie.
<laughs>
Po prostu siedzę w ściekach. Po prostu nie da się tutaj otworzyć z jednej strony, jest tylko jedno wejście.
Okej. Dobra, okej. Czyli jeżeli jak to jest taki one way, że jak ci wejdą, to już jest po tobie.
I chyba tak, no jeszcze nie wiem, nic nie znalazłem, mogę poszukać, ale nie chcę teraz dźwięku żadnych robić, żeby mnie nie usłyszeli.
No, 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 jasne, jasne. Pierwsza runda zawsze jest taka, że, że po prostu no, biegniesz do pierwszego miejsca, które znajdziesz, nie?
Tak, dokładnie, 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 dokładnie.
To jest, to jest zawsze pierwsza runda gaming. Okej, coś niszczą. Znowu ktoś jest we wodzie.
Ja się wyciszałem, bo telefon miałem, sorry.
O nie, czekaj, jest tu, jest tu chłop, jest tu chłop.
Bo nie poradzisz nic.
Wyszedł!
Znalazł się? Aj, wyszedł.
Wyszedł! Tak, po, powalił tym nożem o ściany, nie?
<laughs>
I wyszedł. <laughs> Wszedł jednym wejściem, wyszedł drugim, a ja tak patrzę, co ty chłopie robisz w ogóle? <laughs>
Co jest? <laughs>
Dobra, tak, tak, mogą wchodzić do basenu, okej.
To nieźle.
Dobra, tego się nie spodziewali chyba.
O, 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 koło mnie coś jest tu, panie.
Ja wam powiem, że do mnie nawet nikt nie wszedł, nie, nie, nie przyszedł do, do, do tej wentylacji, <laughs> nikogo tu nie widziałem.
Ej, ale to jest, powiem wam, robimy jakiś rekord, cztery minuty bez y, przeciwnika, który by no, nas zabił tak naprawdę kogokolwiek, także jest git strasznie.
No. Dokładnie.
A ja wam
Wiecie co? Możemy, wiecie jak zagrać teoretycznie, ja czuję, że można byłoby tu posiedzieć i by nas nie znaleźli.
Mhm.
Ja chyba wyjdę po prostu do nich i dam się złapać, tylko po to, żeby to trochę, wiecie, przyspieszyć.
No.
urozmaicić.
Tak, bo wydaje mi się, że oni tu do mnie nie, nie znajdą mnie, tej miejscówki. Mam takie wrażenie po prostu.
Moja miejscowa jest
A ty, Hogaty, gdzie jesteś
W
bardzo łatwa.
teraz? W basenie?
basenie, tylko że w basenie trzeba przejść na narożnikiem za ścianę, a tam jeszcze jakby przez jedną ścianę można przejść. Tylko trzeba wejście znaleźć, jakby na środku ono jest, na kucaku.
No powiem tyle, moja miejscowa jest w miarę łatwa, bo
O, o, o! Widziałem kogoś, jak przychodził, ale nie wszedł do wentylacji.
Ja se pływam teraz w basenie, ja już wyszedłem.
ja myślę, że też zaraz wyjdę.
<laughs>
Ja mam spoko to, że jak ktoś będzie...
Bo jednak...
O, czekaj, ktoś wchodzi do wentylacji, dobra.
Ja sobie chodzę po podwórku w tym momencie.
Do, dobra,
Ja też, ja też.
Ja już szukam kamp na kolejny ten.
ja dziduję.
W tym momencie. <laughs> Ej, bez kitu, jestem na podwórku po prostu.
Ja też se pochodzę.
Dobra,
Cześć, Hogaty, witam.
Aktualnie.
Z dachu cię witam, Hogaty.
da, ja dalej jestem...
O, o, ty, tu jest jakaś, tu jest pozycja, a tu jest, można się skampić pod tym, pod spodem w tej szopie.
Halo, halo.
Jest takie przejście do otwierania.
Hogaty, patrz na dach.
E, Powiem wam, że trochę, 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 trochę zmieniłem położenie, e, bo, bo e, najpierw wszedł do tego pierwszego wejścia, a ja go widziałem, jak tam
Nie wiem, czy widzisz. No.
<laughs>
wchodził.
Hogaty.
Siema, Aura.
<laughs> Siema.
Jak tam, chillek? Uciekaj!
A, znalazł mnie.
Nie mogę, nie mogę.
<laughs> Skater!
Dragon mnie znalazł.
Ała, dobra.
Dobra, przegrywamy, ale to na naszą ten.
No. Jakby to nasza runda była tak naprawdę.
Tak, plus jeden.
Jakbyśmy nie wyszli z miejscówek, to by nas w ogóle nie znaleźli.
No. Ale nie no, Dragon, Drag, Dragon by mnie znalazł na przykład, nie?
Dajesz, robisz to. dziesięć sekund. dziesięć sekund. Dajesz, dajesz, dajesz. O nie, nie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Szkoda, żeby... Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Mamy rundę! Mamy rundę!
<laughs> Pięknie.
Git!
pięć,
Sprawdzimy, gdzie oni są.
trzy, dwa, jeden. I lecimy. Dobra, sprawdzam od razu przy respie, żeby nie było.
Okej, właśnie, no, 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 no. Dokładnie, the same.
To ja idę sprawdzać domek, spra- idę sprawdzić wentylację, bo może ktoś się tam skampił, tylko nie pamiętam, jak tam się
O.
Może.
wchodziło.
Nie, tu nie.
Drzewka oczywiście sprawdzajcie też, żeby nie było.
A nie, to było tu.
No, no, no. Tu się da gdzieś wejść przy respie.
Właśnie nie wiem, myślę, że tam teleport jakiś jest. Czuję, że skater już to znalazł.
Jest taka szansa. Oni teraz mają jakieś pozycje pewnie ciekawe, dobre.
Tak, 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 tak.
Dobra.
Ogarnięte. Dobra, jest coś śmietnik. Czy w śmietniku cokolwiek się znajduje? Można sobie przeskoczyć, to rozumiem.
Dobra, tu gdzie byłem ja, nikogo nie było.
Akuratnie.
Teraz idę do tej dalszej kampy.
Taka podstawa. Na, najpierw te podstawy musimy sobie sprawdzić, nie?
Tak, tak, tak. No to moja kampa akurat jest, nikogo nie ma. No chyba, że się schowali w takim tunelu, gdzie tam był, ale
Dobra.
Mhm.
to później sprawdzę. Sprawdzam jeszcze ścieki tak szybko. Oj.
Ściany, ściany będą ten, ważne też. Domek na pewno. W domku ja jeszcze w ogóle nie by... <laughs> Gość za drzewem po prostu był. <laughs> Po prostu tak o, za drzewem se siedział. <laughs> Tu na polu se siedział chłop, no nie mogę. Co to za wiadro. Dobra, jeden złapany. Jest ten mały domek. Okej, na razie nasze kampy wygrywają.
Dobra, we...
O, drugiego znalazłem, mam skatera.
wentylacja clear.
<laughs> Panowie, mam, mam drugiego gościa. <laughs> To już wiecie, no możemy, możemy już szukać jak coś.
Kurde, co ja znalazłem?
Ej, i to jest...
Ej, Hogaty!
No.
Hogaty! Ja znalazłem w ogóle jakiś ten, patrz, chodź. Idziesz tu.
Idę, idę. A gdzie, gdzie? W sensie tu, bo ty z aurą jesteś tam.
Tu, tu, tu. Tu. A nie, a dobra, bo ja miałem, bo Aura ma na ten, na słabownik Hogaty.
Y, jak mam do was zejść? W jaki sposób?
Ale kurde, nie? Chwila, gdzie ty jesteś?
Gdzie, gdzie do was zejść, Ćwikła?
Na, yy, na dół, schodami. Tu są schody, na dół.
A, dobra. I co tu jest?
Tu i tam jest cement, za cement, wejdź do, i, i tu za cement.
Wow, nice!
Tu i tu za cement i tu masz ten, i tu masz drabinę i tu jeszcze możesz się tepnąć w razie czego.
Koks!
No.
Dobra, idę tym teleportem. Ej, Kokson miejscowa, bez kitu. Dobre. Okej, ale musimy y, teraz mniej więcej w ogóle poszukać jeszcze ostatniego, nie? Zbiega kryminalisty. Gdzie on może być? Gdzie tu są w ogóle jakieś... Okej, tu jest coś, po czym mi westrajfowało. Dokładnie, tu jest drabinka jakaś. A tu byliście? Ćwikła? Po drabince?
Jak gdzie byłem?
W tym pomieszczeniu? Na takim poddaszu jakby?
Po drabince w pomieszczeniu? Nie, nie, nie.
No, no to tu jest drabinka.
Przynajmniej ja nie byłem.
<laughs> Dobra, dobra. Spoko, jest pomieszczenie kolejne znalezione w razie W. Kokson.
Ja też, to ja też znalazłem, ale tu nic nie ma. Jest takie strasznie ten, strasznie widoczne, bo się tekstura inna rzuca w oczy.
Mhm.
Tu jest basen.
A do tego się nie da wejść jakoś? Do kominka? Nie, chyba. Dobra, szukamy dalej jakichś przejść ciekawych.
A, tu nic nie ma.
W kuchni czegoś nie ma? Jakiejś ukrytej tej? W zlewie gdzieś. O, tu jest. <laughs> Siema, aura. Okej, jest jakieś ukryte przejście, jest jakaś kampa w tym miejscu, żeby nie było. Dosłownie takie, taka drobna kampa. Wszystkie ściany, patrzcie, nie? Czy one są, coś nie są za grube na przykład te ściany. Wtedy, wtedy są bardzo podejrzane takie ścianki. Tu jakoś podejrzanie można na to wejść. Dziwne, dziwne. Podejrzana sytuacja. Dobra, ja, ja muszę rekonesans sobie domku zrobić jeszcze. Ta ścianka jest giga podejrzana, tu na pewno coś musi być. No nie ma opcji, że tu, tu niczego nie ma w tym miejscu.
O kurde, ja zmutowany byłem.
<laughs>
Przy kominku jest ogólnie też fajna kampa i przy dworze.
Cześć, Aura.
Taki ładny widoczek tutaj na wszystkich.
Okej, no to, to spoczko. Przy kominku jest ta, takie wejście po drabince w ogóle, nie? Także...
A nie, to za, za tym jakby w pokoju obok to jest też wejście do kominka praktycznie.
Mhm. O, tu w szafki można wejść trochę, z tego co widzę.
Ten już widok.
Oho, w biblioteczce jest podwójne, podwójna kampa jakby.
O!
W biblioteczce wyżej.
Okej. Widzę, Ćwika, że tam na dachu operujesz, to ja pójdę tutaj na dwór.
No, spra spra sprawdzam niektóre te miejscówki, nie?
Fajna kampa.
Dobrze.
U, tu jest drabinka.
O! Teleport znalazłem. Ćwikła, patrz, tutaj.
Gdzie teleport?
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tu, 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 poza mapę jakby. Za murkiem.
A, no, ty.
Jaki teleport, co jest?
Koks jakiś?
Ale wiesz, ty se możesz tam stać, a, a ty se możesz tam stać, a oni cię wezmą za, wiesz, za jakiś, za, za obiekt taki,
No i to bardzo. Tak, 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 tak.
<laughs>
nie?
Y, on, on...
Przez stwórcę ustawiony, nie?
Ogólnie ten teleport jest z placu zabaw.
A tam jest na górę, widzę.
Y, ale nie, Hogaty, ja nie wiem, mam nadzieję...
No, zrób to.
O nie, ty, coś innego znalazłem!
No to właśnie ten teleport, myślałem, że
Ty, no!
<laughs> Nie, to nie to, to nie to.
o tym mówisz.
To co innego całkowicie.
Dobra. To pokaż ten inny jeszcze.
Już pokazuję. Już, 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 już. On chyba był tutaj. O.
Gdzie ty
I patrz w
I on jest
poleciałeś?
okienko.
teraz, patrz, tam, tam, tam jest, tam.
W lewo. Tutaj, w lewo patrz, poza mapę.
O! Ale koks!
No, no. <laughs> Dokładnie.
No dobra, to jest Cox on Fest. W takim razie, no.
O, za biblioteką jest wejście.
Kozak. To mamy już jakieś kampy mniej więcej. Dobra, panowie, wiecie, śmiechem, żartem, ale my dalej nie znaleźliśmy jeszcze Dragona, dokładnie.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Dragona tutaj.
Że on ma jakąś najlepszą kampę. Ja w ogóle szczerze, ja nawet nie sprawdziłem tego basenu, ale wydaje mi się, że oni go nie znaleźli koniec końców.
Nie no, kurde, nie wiem, szczerze mówiąc.
Wejdę do, do, do tego basenu.
O, po, nad tym, tu jest wejście.
Nie, oni dalej nie mają tej kampy w basenie w razie W, no.
O. A w ściekach jeszcze muszę sprawdzić w garażu, szczerze mówiąc. Jeśli są belki rozwalone, to wtedy ktoś tam jest. Jeśli nie są, to nikogo tam nie ma. Tak to działa.
Hm.
Tam jest wejście takie.
A w ściekach nie byłeś jeszcze?
Właśnie byłem, ale po prostu z innej strony. Idę zobaczyć moją kampę tutaj, co nie?
Dobra, rozumiem. Ty, no bo gdzie, gdzie jest Dragon jeszcze?
Starą.
No to bez kitu.
No właśnie ten dragon się skitrał i ta mapa jest, no nie powiem, że w miarę duża.
W miarę duża, ale...
Tutaj na pewno jest jakieś... Okej, okay, dobra, wskoczyłem sobie
O.
Myślałem, że go znalazłeś.
teleportem. Nie, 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 teleportem sobie przez przypadek skoczyłem.
No ja też.
Chyba drugi raz.
O.
Dobra.
Kurde, belemole, Dragon tak...
Gdzie ty na placu zabaw wskakiwałeś do tego teleportu drugiego w ogóle?
Y, lewo teraz. O, no, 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 tak, dokładnie.
O, na...
To jest to?
Ono.
A, jest exit.
Tak, to jest to.
A tu...
I musisz tam kontrolem, wiesz? Z kontrolem musisz, żeby wyskoczyć.
No tak, a, a sprawdzałeś, czy nie ma tu jeszcze jakiś kamp?
Właśnie nie za bardzo, bo chciałem, wiesz, po Dragona lecieć gdziekolwiek, żeby jakoś to znaleźć.
Dobra, jasne, jasne, jasne.
Po Dragona znaleźć już powoli. <gasps> Jaka miejscowa na dachu! Do otwarcia jest, tak, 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 tak.
Kolejne jakieś giga miejsce?
Ale to strasznie się wyróżnia. To strasznie się wyróżnia, więc nie wiem, czy to najlepsza...
Mi się wydaje, że jeszcze coś na podwórku jest takiego, że wiecie, że na przykład ściana może być jakaś.
No... Ładnie.
Trzeba byłoby całą ściankę chyba przejść, cały murek na kontrolu, mam takie wrażenie.
Kurde.
Ty, ale nie,
Ja,
No myślę, że
no Dragon
ja jestem w
też tak trzeba zrobić.
to, to naprawdę jakąś kampę sobie znalazł.
ściekach teraz.
No.
Ja, ja wam powiem, że ja jestem w ściekach, ale nie sądzę, że tu się da jakoś ten yy,
Fest.
Nie wiem, czy tam coś jest.
wejść. Ten.
Kurde. Nie wiem, tego Dragona...
Ej, no dobra, no śmiechem, żartem, naprawdę go, gościa nie możemy znaleźć w tym momencie.
No nie, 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 nie znajdziemy go, coś czuję. O!
Okej, to jest problem.
Na strych znalazłem jakieś wejście.
Jak w tym strychu?
Jaki, jaki raczej minimalny strych, taki...
Ja znalazłem ten, wejście yy, od garażu do ścieków w ogóle.
No tak, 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 no mówię właśnie, no to ja tam w pierwszej rundzie byłem.
Okej. Ja mam wrażenie, że on jest w jakiejś takiej basic pozycji
Tak, też tak myślę, też tak myślę, tylko no kurde...
i my tego po prostu nie widzimy w tym momencie.
Tak. Nie wiadomo gdzie po prostu to może być.
Po prostu Dragon myśli nieszablonowo, nie?
Plus jeden, ty wiesz, się śmiejesz, a to plus jeden, to, to prawda.
No. Nie, ja się nie śmieję.
Tak właśnie może być.
Kurde, no nie no, myślę, że Dragon nas teraz porobił. Dużo spędziliśmy czasu po prostu na szukanie kryjówek i Dragon.
No. No, trochę tak, trochę też trzeba przyznać, że jednak się tu
Tak, tak, tak.
Oczywiście w lodówce się można schować, jak to nie, na każdej mapie chyba.
skupiliśmy. Okej, tu się można schować. A powiem wam, że mapa mi się podoba. Na przykład jest dużo takich fajnych
Tak, mapa przyjemna, przyjemna, przyjemna.
No, mapa jest kozak.
kamp.
Nie wiem, kurde, gdzie ten Dragon mógł naprawdę polecieć, bo po drzewach tak patrzę.
Ja jeszcze całego domu nie sprawdzałem, szczerze powiedziawszy, i to jest...
No ja tak, no nie wiem, czy sprawdzałem, czy nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, no dom jest całkiem duży, w miarę duży.
To prawda.
Ja wszedłem w jakąś kampę i nie mogę teraz wyjść. A dobra, jednak da się.
Ja kolejne kampy znajduję właśnie w
Dobra.
W ogóle...
jakiejś łazience, w czymś.
A, to się tak da wskoczyć. Dobra.
Patrzę też po ścianach, bo one mają te te, w sensie te przejścia są takie jaśniejsze trochę.
No.
No dobra, przegraliśmy tę rundę, z jeden jeden w rundach.
Kurde. Nie idę na plac zabaw swoją kryjówkę użyć, myślę.
Ja nie wiem, gdzie są.
Kurde, ale...
Miejmy nadzieję, że mnie Dragon nie widział, jak to robiłem tą miejscówkę, bo inaczej będzie przypał i to bardzo. Pójdą to sprawdzić od razu.
Ale gdzie, gdzie jest ten dragon?
A w piaskownicy mogło być coś.
Gdzie on poszedł?
Kurczę.
Ja to ten, ja to zniszczyłem tylko, żeby...
Dobrze.
Wydaje się, tam ktoś jest.
Dobra. Ja nie wiem, gdzie ja chcę iść, szczerze powiedziawszy.
A mnie, a mnie widać, kurde, bo...
Czy do biblioteczki chcę iść, czy... Czy gdzie?
Mnie przez te okno było widać wtedy? Czy po prostu mój nick widzieliście? Było przez ten plac zabaw teleport.
To jest kolejne jakieś pomieszczenie, co jest?
W sensie widać, widać się było przez okno.
Ajajaj. Dobra, bo ja nie wiem, bo chciałbym wiedzieć, kiedy oni do mnie idą, co nie, żebym mógł teleporta użyć.
No, no, no. W tym pomieszczeniu to ja też nie byłem. Ale to jest takie chyba średnie, bym powiedział, tu.
Dobra, chłopaki.
No to ja, ja teraz w łazience się schowałem, ja mogę być szybkim celem praktycznie.
Ja wam mówię...
Dobra, ja też będę szybkim celem, w ścianie sobie stoję po prostu. Taka kampa, że macie plakaty w ścianie yy, ukryte.
Dobra. Widzę ich już. Dom trzech rycerzy.
Tak, rycerz.
Idą, idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą! Oh!
Hater by mi... Nie, dobra.
Zobaczymy. To będą szybsze rundy, tak teraz czuję.
Nie wiem. Nie wiem, czy mnie widzieli już. Chyba mnie widzieli już, coś się boję.
Dalej mnie ciekawi, gdzie ten dragon się ukrył.
Hater na dachu. Dwóch, dwóch na dachu jest.
No, no.
Jeden chyba w chacie.
A znają? Ciekawe, czy znają, bo my nie wiemy, co oni znają. Oni naprawdę dużo kamp sobie sprawdzili.
Dokładnie.
Naprawdę dużo tego znają, więc...
Dwóch na dachu było. Nie wiem, gdzie oni teraz są, szczerze mówiąc. Dałem wam info jakiekolwiek.
Okej.
O, jeszcze dalej jest jeden na dachu.
Dobra.
Sprawdza wszystko tutaj. Ja się schowam już.
Słyszę, jak sobie po domku biegają, także... Spoko.
O, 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 zszedł z dachu. Do wody wskoczył.
Po drabince, po drabince ktoś chodzi.
No, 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 no.
W basenie jeden jest. Ja...
Ja się w łazience za ścianą schowałem w ogóle.
<laughs> W basenie, pamiętajcie, w basenie, w basenie jest w sumie nieodkryta kryjówka cały czas.
Dokładnie.
To jest...
Oj, chyba odkrył, chyba odkrył już.
To jest to. Myślisz, że odkrył to w basenie?
Coś, tak, tak, wbił do basenu i chyba już odkrył, bo nie wychodzi z niego.
Ale to wiesz, tam są dwie, więc...
A, tam dwie są, dobra.
No bo w sensie, nie, nie, nie. Chodzi o to, że tam wchodzisz jakby basenem do kryjówki, nie? I w tej kryjówce masz jeszcze jedno przejście za ścianę ukrytą.
A.
Ja tam byłem w tym podwójnym jakby, nie? Bo oni do tego pierwszego w basenie wchodzili, tylko nie znaleźli tego drugiego. Właśnie na tym cały widz polegał.
A, dobra, dobra.
No, a że nas tam nie odkryli, bo myśmy się sami odkryli w sumie, nie?
Kojarzę.
To teoretycznie to jest jako bezpieczna kampa cały czas.
No niby tak, niby tak, niby tak.
No.
Ja się dalej tutaj trzymam. Widzę, że chłopaki wy też.
Okej.
Jeden jest na dworze.
Miejmy nadzieję, że Dragon czy któryś z chłopaków się nie ukryje tam w sumie w tamtej kampie. Kurde, a cały czas mnie ciekawi, gdzie on się ukrył. Trzeba się będzie spytać później, gdzie on, gdzie on wszedł, do jakiej kampy.
No.
Oj, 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 coś czuję, że zaraz może ktoś na plac zabaw do mnie wskoczyć.
Mówisz?
A to jest praktycznie...
Wyteleportowałem się! Wyteleportował... Skater też się wyteleportował. Dobra!
Praktycznie ten, ten teleport, nie?
Chłopaki, uciekam!
Praktycznie ten teleport.
Uciekaj, uciekaj. Widzieli cię? Widzieli cię, Aura?
Uciekam, tak, nie żyję, nie żyję. Kurde, przez przypadek wbiłem na teleport, chciałem blisko stanąć, ale chyba nie wiedzą, gdzie to jest, szczerze mówiąc.
O kurde.
Nie mają zielonego pojęcia, gdzie to jest.
Ale to jest...
Ajajaj.
To był prosty teleport akuratnie na tym placu zabaw.
No tak, bardzo, bardzo proste, ale
No.
Tak mi się wydaje.
chyba nie znają tego teleportu, bo mnie widzieli już zresztą od początku, tylko po prostu zignorowali, bo nie wiedzieli, jak tam wejść.
Mhm.
Myślę.
Rozumiem. O, po dachu cały czas chłop biega.
Rozglądnij się, Hogaty, bo ciekawy jestem, gdzie jesteś teraz.
Ja yy, na piętrze masz po prostu, widzisz, tu do końca idziesz i tu jest wejście, tu o.
Aha.
Tu jest wejście i masz, o, plakaty jakieś.
Aha. Aha.
Ogólnie i masz taką skrytkę, nie? Jak dla Harry'ego Pottera w pierwszym tym.
A to masz praktycznie... A. <laughs> A to dwa wejścia chyba są, bo te biała ścianka, dwie takie, czy nie?
Tam było pod schodami, a tu... Ta nie, a tamta biała ścianka jest wejściem jakby.
A, a, okej, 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 okej.
I to nie wiem, czy kucnąć też nie trzeba, nie? Na końcu. Bo ona, wiesz co, ona nie ma takiego sprite'a, w sensie ona ma, wygląda jakby była jednolitą ścianą i nie widać tak na pierwszy rzut oka, że jest wejście, nie?
A, dobrze, dobrze. Eee, rozumiem, rozumiem.
Ja tu wszedłem po prostu idąc ścianą, tak przez przypadek yy, przyszedłem tutaj w to miejsce.
A. A, okej.
Ktoś jest po drugiej stronie w ogóle.
Spoczko. Tutaj widzę, że dzisiaj koła w toalecie siedzi.
No, najlepsze jest to, że tędy się wchodzi, nie? I tu nic dalej nie ma.
A.
Taka jakby pier pierwsza kampa, nie?
Ktoś tu... O! Chłopiec po drugiej stronie! Ty co jest? O nie. <laughs> Spadł. Spadł? Ale wiesz co? Jest po mnie tu zaraz.
Mhm, mhm.
Tak czuję.
O, do mnie już chłop wszedł. Czekaj, czekaj.
Zaraz będzie po mnie.
Chłop wszedł? Nie wiem, gdzieś tu się, tu się tu gdzieś podciągają?
Oho! Dobra. Jest po mnie. Znaleźli w końcu to, to wejście.
Dobra, mnie też znaleźli.
I po ćwikle.
Pika.